Dobry wieczór wszystkim. Gratulacje dla Prokomu, gratulacje dla Andrzeja. To jest taki mecz, który ty musisz wygrać. I tutaj w szóstkach każdy mecz będzie taki twardy. Po prostu mieliśmy wszystko w swoich rękach, no zabrzmi dobrze zbiórki, jakby wygraliśmy, no najważniejszy nasz problem w czwartej kwarcie byli zbiórki. Dlatego co Prokom rzucali, zbierali piłki i znów, znów e, obnawiali akcje i wtedy zdobywali punkty. Było kilka takich i oczywiście ostatnie przy trzech punktach, punktach, kiedy prowadziliśmy, nie trafili drugiego osobistego i dobrze decyzja sędziego taka, no to jest, to jest rzecz, która jest pracowana w treningach i tak dalej, wszystko to jest, musisz mieć w obronie zbiórkę, to nie zależy. Oczywiście, nie wiem, najważniejszy problem też u nas było tak, co z faulami mieliśmy problem. Nie myślimy, że my jesteśmy na tyle mocny, agresywny, agresywny zespół z Prokom. My gramy agresywnie, oni grają agresywnie, no dzisiaj byli takie, no, decyzje, co no, ciężko było grać po prostu i oni Prokom wymuszali te straty, które zrobiliśmy ile? dwadzieścia, tak? Tak, dwadzieścia strat, to ja musimy najwięcej, najwięcej w tym sezonie. To już wcześniej powiedziałem, to jest euroligowy zespół z dużym doświadczeniem, który wie, jak grać takie ciężkie mecze. No dzisiaj wszystko mieliśmy w swoich rękach i można powiedzieć, naprawdę sami na swoje życzenie przegraliśmy ten mecz.
Dziękuję bardzo. Tyle trener, tyle trener Dainius Adomaitis. David, we are waiting for your comment.
Um, I think the team tonight showed a lot of heart. Um, there was moments in the game where we fought, but um, we didn't play very smart down the stretch. And when you're playing against a good team like Prokom with good players, you can't let them hang around and make stupid mistakes. And uh, he'll come in, he'll bite you in the end.
Drugi mecz, że tak powiem, w polskiej lidze, kiedy na początku spotkania jeden, że tak powiem, z czołowych zawodników łapie dwa głupie faule. Tak było w Zielonej Górze z Donatasem i tak było też dzisiaj. I niestety wydaje mi się, że to mogło spowodować to, że po prostu no, przestaliśmy grać obronę. Po prostu przestaliśmy grać obronę, szczególnie na pick and roll. Nie było już tej agresywności. I naprawdę, no, pierwsza i druga kwarta, olbrzymia różnica. Zresztą to statystycznie przed chwilą rozmawialiśmy o tym w szatni, o zdobyczach punktowych z pola trzech sekund, które mieliśmy do przerwy gorsze, teraz mamy lepsze punkty drugiej szansy, czy po stratach przeciwnika było cztery trzy bodajże. I to wszystko, że tak powiem, udało się odwrócić w drugiej połowie.
It was a tough game.
I think we was well prepared, you know, and they're a well-coached team, very patient and organized, and, uh, you know, it's a tough fight. That's the way basketball should be played. You know, we don't want no more games like this, but, you know, overall, it was a great game, and um, them guys came to play, and we was fortunate to get the win.
Pozwolę się podłączyć do tego, co powiedział Jerel, bo ja przed meczem powiedziałem e, zawodnikom, że moim zdaniem gramy z najlepiej zorganizowaną drużyną w tej chwili w kraju. Widać e, w Czarnych e, trzyletnią pracę trenera Adomaitisa. Widać ich organizację gry i naprawdę takie słowa padły w szatni i no, myślę, że nie pomyliłem się na pewno.